A ja rozmawiam z jednym z protestujących w tym momencie.
Trzymamy, trzymamy.
Powiedz, dlaczego tu siedzicie? No, mała grupka.
No teraz już raczej leżymy. Ze względu na to, że sytuacja w Polsce jest tragiczna i jedynym, kto potrafi o nią zadbać, jesteśmy najwyraźniej my, a nie na przykład, nie wiem, PO albo ktoś. I my musimy wyjść na ulicę i walczyć. Przepraszam, mam prośbę. Mógłby mi pan poprawić tą maseczkę, bo mi spada. Dziękuję. I nie godzimy się na to, co się dzieje i nie pozwolimy zabrać sobie naszej wolności, naszych zasad, naszej równości, bo to my, obywatele i obywatelki, jesteśmy państwem i rządzimy państwem, a nie jakaś banda idiotów w garniturach.
Zaraz chyba będziecie zaraz chyba będziecie stąd ściągnięci. Nie martwicie, że jest tu was no, dosyć mało jednak.
Wszystkich nas nie zabiorą.
No tak, a my widzimy tutaj no coraz bardziej brutalne sceny. Te 10, te kilkanaście osób zostaje tutaj przez znacznie większe siły policyjne wynoszonych. Tu jest, tu przed Ministerstwem Obrony Narodowej. No nie spodziewaliśmy się, że będzie aż tak gorąco, że te kilkaset osób tutaj doprowadzi aż do takiego kryzysu. Państwo widzą w tym momencie te obrazki znoszenia siłą tych ludzi w ulicach. No wszystko to jest w towarzystwie kilkunastu kamer, wielu, wielu aparatów fotograficznych. To chyba o, i jeszcze zdaje się mamy tutaj jakieś świece dymne z tego co widać. No naprawdę, naprawdę, naprawdę robi się tutaj bardzo, bardzo, bardzo gorąco. No, to, co udało się protestującym, to faktycznie zablokować ruch. Te samochody, które zostały przez nich zablokowane, zostały już z ulicy wycofane. One innymi drogami przejechały do swoich celów. Obrazek mówi tyle, co tysiąc słów. Sami Państwo widzą, no trudno, trudno to komentować.
Dokopcie do nas! Dokopcie do nas! Jebana.
My jesteśmy też z mikrofonem bardzo, bardzo blisko protestujących. Zaraz jeszcze raz posłuchamy, co oni mówią, co oni będą mówić, kiedy będą ściągani przez policjantów, bo tutaj wizyta kolejnych, kolejnych policjantów przy tej już drobnej czteroosobowej grupce bardzo młodych ludzi jest tylko kwestią czasu. No tak, a w międzyczasie coraz więcej świec dymnych. Nie wiem, czy nasz operator może to pokazać. Coraz więcej świec dymnych po obu stronach ulicy. No i tak, to co nieuniknione. Młodzi ludzie są ściągani. W międzyczasie jedna z tych osób powiedziała mi, że należy do jednej z młodzieżowych organizacji antyfaszystowskich. To jest właśnie ten chłopak w brązowym płaszczu z czarnymi włosami, którego tutaj państwo widzą.
Zapraszam.
Ale to nie jest zaproszenie, tylko przemoc.
Dobrze, pójdzie pani sama, czy dobrowolnie? Dobrze, pójdzie pani z nami? Proszę pani, w takim razie, jeśli pani nie nosi.
Panowie policjanci, przypominamy, że macie matki, macie żony, macie córki, macie siostry.
No tak, przed chwilą
Jesteśmy tu dla nich, wiecie?
z tej małej grupki została wyciągnięta jedna ze współorganizatorek strajku kobiet, Klementyna Suchanow.
A wy dla kogo jesteście tutaj?
Także w większości te osoby, które tutaj no, najgoręcej protestują, najbardziej uparcie, to nie są też osoby przypadkowe, to są osoby bardzo zaangażowane w te protesty przeciwko decyzji Trybunału Konstytucyjnego.